Siema! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam Subaru Filipa. Jak mogliście zobaczyć na przebitkach, pogoda nas dzisiaj znowu nie rozpieszcza, dlatego wylądowaliśmy ponownie na Bonarce i dzisiaj witamy się z Filipem i porozmawiamy o jego Subaru.
Siema.
Co my tu mamy?
Subaru Impreza WRX, rocznik 2000, tak zwany bagaj, klasyczne niebieskie,
No, akurat ten kolor to jest klasyk, jeżeli chodzi o Subaru.
jak każde.
No i jeszcze koła, nie?
Subaru jak każde.
Możemy wspomnieć od razu o kolorze kół, że niebieski kolor samochodu i złote koła to jest taki jakby wyróżnik Subaru, nie?
Tak, tak wygląda najlepiej.
Dobra, a zacznijmy od samego początku w ogóle, czemu wybrałeś Subaru?
Zawsze bardziej niż jakieś wyścigi czy coś, kręciły mnie bardziej zawsze rajdy.
Mhm.
Dlatego Subaru zawsze w jakiś tam Colin McRae i tak dalej, zawsze wybierałem Subaru, no to też musiałem.
Próbowałeś coś, jakieś, wiesz, próby, nie wiem, w KJS-ach albo jakiegoś tego typu?
W KJS-ach może nie.
Mhm.
Myślę, że już trochę szkoda takiego auta, przynajmniej mi.
Mhm. No tak, no to trzeba mieć budżet, nie, żeby...
A gdzieś na torze bardzo chętnie.
Wiem też, że miałeś wcześniej dużo innych samochodów.
Tak.
Jakbyś mógł powiedzieć pokrótce, żeby tu zobrazować widzom, jakimi autami wcześniej jeździłeś?
Dużo innych, czyli praktycznie same Hondy. Czwarte generacje, piąte generacje, szóstka.
Ile w ogóle, jakbyś mógł zliczyć wszystkie te samochody, powiedzmy tylko japońskie, to ile ich było?
Tylko japońskie.
Mhm.
No myślę gdzieś koło 10 się przewinęło.
No to, no ale skąd ten przeskok akurat z Civica na Subaru? No bo to jest, wiesz, duży jakby przeskok. Czy to był twój właśnie dream car, do którego jakby zmierzałeś od Civica i gdzieś tam, wiesz, odkładana była kasa, czy coś w ten deseń?
Nie, że zmierzałem.
Mhm.
Wiadomo, zawsze mi się ten samochód podobał. Po prostu jakoś tak po sprzedaniu Hondy wpadło na Subaru.
A ile już masz ten samochód?
Będzie już 4 lata.
4 lata. I co, no to opowiadaj, co się zmieniło od, wiesz, bo 4 lata, no to już długo.
4 lata prawie. Zacząłem, no to na pewno od remontu silnika. <laughs> Bo
Okej, ale to od razu kupiłeś go z padniętym silnikiem?
nie. Samochód jeździł, normalnie wróciłem nim na kołach. No i mieliśmy robić rozrząd. Tydzień przed tym, jak mieliśmy robić rozrząd, stwierdziłem, że ostatni raz się przejadę, no i rozrząd się urwał. Tydzień przed.
No to straszny niefart.
No nie fart.
Powiedzmy, jeżeli byś zdążył z tym rozrządem, no to koszty byłyby pewnie dużo, jak się domyślam, mniejsze, niżeli...
Dużo mniejsze, zwłaszcza że silnik był po remoncie 50 tysięcy wcześniej.
Okej, czyli on miał w sumie niedawno, bo 50 tysięcy, no to tak...
Był wyremontowany, tak, był wyremontowany, aczkolwiek jak już zrobiłem głowicę, bo wiadomo, pokrzywiło wszystkie zawory, zrobiliśmy głowicę, no to zajrzyjmy jeszcze do środka, na wał, na panewki i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Stwierdziliśmy, Dobra, no to już robimy wał, robimy panewki, no to jeszcze dajmy blok na pomiary, zrobiliśmy nadwymiar, no i poszło wszystko tak naprawdę, no kompleksowy remont.
No i się zbiera. Okej, no a ile się nacieszyłeś? Powiedzmy, odkąd go kupiłeś właśnie do tego momentu, kiedy rozrząd poszedł?
No to zrobiłem może z 1000 kilometrów.
To jest nauczka dla wszystkich pozostałych. Jeżeli macie niepewny rozrząd, to róbcie rozrząd, zanim się zaczniecie cieszyć samochodem, nie?
Róbcie rozrządy.
Bo potem będzie jeszcze dłużej będziecie czekać.
Tak, no, dokładnie.
A jakbyś miał powiedzieć, jakie są różnice między STI a nie STI, WRX-em zwykłym?
Oprócz tego, że wygląda tak samo, to jest masa różnic.
Mhm.
Zaczynając od hamulców, przez mocniejszy silnik, przez mocniejszy napęd ze skrzynią szóstką, szperami w dyfrach, więc myślę, że jak drugi raz miałbym kupić Subaru, to zbierałbym na STI.
Mhm, mhm.
Bo po prostu nie opłaca się przekładać wszystkiego z STI do WRX-a.
No, nie można, właśnie. Tu mi się rzuca w oczy, że masz całkiem duży zacisk. To jest seryjny?
Nie, zacisk jest z Porsche Cayenne,
Wielki, ile to jest? Sześciotłoków.
sześciotłoczkowy, tarcza 330.
Okej, a na tyle?
Tył seryjny WRX.
Co ci pchnęło? No bo sześciotłok, no to gigantyczny hampel.
Dobra okazja, to raz, a dwa, seryjny hamulec WRX-a no nie wyrabia. Cały zestaw z przewodami, adapterami, tarczą, klockami, zaciskiem wyszedł mnie gdzieś koło 1500 zł.
Mhm. No to mega cena. Ale to było coś w sensie takie do regeneracji, czy od razu gotowe do założenia?
Mega cena. Przelakierowałem go tylko.
Okej, ale był sprawny.
Tak.
A od razu mi powiedz, co to są za koła, bo jak już mówiliśmy o tym złotym kolorze.
Felgi to jest Speedline, Speedline Corsy 2120.
I jeszcze mi się rzuca od razu, jak już przy kołach jesteśmy, ten próg. To jest seryjny próg?
Próg seryjny WRX, tak.
Jak możemy przejść do tyłu, to tutaj jakby... Dlaczego pytam o ten próg? No bo próg jest dość szeroki i na tyle widzimy jakby też taką dokładkę widzę, że masz przy zderzaku.
Mhm. Tak.
To jest seryjna też dokładka?
Dokładki są seryjne, tylko są z wersji JDM-owej. Taki rzadki temat, myślę. Nie widziałem dużo.
Czyli taki rarytasik.
Taki można powiedzieć rarytasik, no dokładnie.
Mhm.
Duże skrzydło, replika z STI, jak każdy.
Oryginalne? Replika, okej. <laughs> Jak każdy, no.
Tak, jak każdy posiadacz WRX-a.
Musi być duży kurnik z przodu, duży spoiler z tyłu, STI wannabe.
Tak, dokładnie.
<laughs> No dobra, a wydech. Co możesz powiedzieć o tym wydechu? Jeszcze tu widzę, że masz chyba dyfuzor chyba, nie?
Dyfuzor to jest też oryginalna część Subaru, razem do pakietu właśnie z tymi dokładkami.
Okej. Czyli to też jest z japońskiej wersji.
Tak.
I to pasuje tak bez problemu? To jakieś są...
Pasuje. Mhm. Pasuje, bez problemu, tak.
Co możesz powiedzieć o wydechu? No bo jeżeli Subaru, no to też i musi być ten bulgot klasyczny, nie?
Bulgot, tak. Bulgot jest downpipe 3-calowy na szerokim kołnierzu, później całość jest 2,75 cala.
Okej.
Wspomniałeś o zderzaku, więc co to jest za zderzak? Czym się różni od zwykłego?
Zderzak ProDrive.
Co to jest ProDrive?
ProDrive, firma, która zajmuje się tuningiem Subaru.
Okej, czyli stricte jakby zajmują się Subarkami, tak jak, nie wiem, AMG w Mercedesie.
Tylko Subarkami. Dokładnie tak.
To jak za tym idzie, to pewnie też grill chyba masz zmieniony, nie?
Grill też jest inny.
Mhm.
Grill to jest Zoom Sport. Też nie widziałem na...
O. A czym się różni od zwykłego?
W Bagaju seryjny grill właśnie jest dzielony tutaj i tutaj idą jeszcze takie nakładki przy lampie, a on jest w całości.
No. Okej. Czaję.
On jest w całości, też ma odwrócony tutaj, <laughs> można powiedzieć, że się tak uśmiecha, no nie? Bo odwrotnie jest tak.
Aha, a tam masz odwrotną stronę. Czaję. A lampy? Lampy masz seryjne chyba, nie?
Lampy seryjne przyciemnione tylko w środku.
Bo co możesz mi powiedzieć jeszcze, bo maskę też widzę, że na pewno takich w WRX-ach nie ma.
W WRX-ach takich nie ma, w STI też takich nie ma. Maska to jest kopia maski WRC.
I ona się różni tym, że ma ten wlot dodatkowy, ten pierwszy, nie?
Tak, dokładnie.
No to pokazuj, co jest pod machą.
Kurwa, pod machą ch**a jest, proszę Państwa. Pod maską trochę brudu, trochę syfu, nic szczególnego.
No to powiedziałbym, że typowy silnik Subaru.
Typowy silnik Subaru.
I czym się różni bokser od zwykłej rzędówy? Jakbyś mógł tak w skrócie, w dwóch zdaniach powiedzieć.
W skrócie tym, że tłoki leżą, są poziomo.
Tak. No i dźwięk, nie? No dźwięk to robi.
Dźwięk, niski środek ciężkości na pewno.
Mhm. Tutaj widzę, że masz jeszcze camber plate i chyba regulację twardości. Co to jest za zawieszenie?
Tak, zawieszenie ISC Sport, gwintowane, tak jak mówisz właśnie, z regulacją kątów i z regulacją twardości.
Jest obniżony względem serii?
No zrobiony jest tak, żeby powiedzmy było w miarę równo.
No i intercooler seryjnie jest zamontowany tak w Subarkach, nie? I z tym wlotem takim właśnie przez maskę, nie?
Intercooler seryjny, dokładnie tak.
Czy byłeś na hamowni?
Na hamowni ja osobiście nie byłem, samochód już kupiłem z programem, zrobiony mam wykres.
Okej. To wiesz, jaką ma moc, mniej więcej, plus minus chociaż.
250 koni program jest zrobiony. Seryjnie ma 218 koni.
I tak plus 40, plus 30 przybyło, nie?
Mhm, tak.
To spoko, to już mało się odpycha chyba, nie?
No powiem Ci, że osobiście zrobiłbym więcej, ale tak się do tego zbieram, że
No a masz jakieś plany na przyszłość? Jakie, wiesz, no bo tu już zrobiłeś dokładki, mówisz, zrobiłeś zderzak zmieniłeś, remont cały <laughs> zrobiłeś silnika.
tak.
Po remoncie jest przygotowany coś na większą moc, czy na razie tak po prostu, żeby było bezpiecznie, nie?
Nie, nie. Jest złożony na seryjnych gratach, tylko że nowych, z racji tego, że nie chciałem już zakuwać, bo do 300 koni powiedzmy można ten silnik zrobić.
Mhm. Mhm. No bo to jest 2.0?
Tak, EJ20.
No to podobno te 2.0 chyba są takie dość wytrzymałe na modyfikacje, nie?
W STI może i tak.
Okej, to różnią się te bloki jeszcze jakoś między...
Różnią się te bloki, dokładnie dodatkowo blok w STI jest bardziej zamknięty, czyli tuleja ma więcej podpór.
Okej. Mhm. To i mówisz, że koło okolice 300 idzie osiągnąć jeszcze tak jakoś w miarę bezpiecznie, nie?
Idzie osiągnąć i mniej więcej 400 Nm,
No to już porządnie.
A później już nie ma sensu, bo rozrywa skrzynie, które są z plasteliny.
Czyli nie planujesz w najbliższym czasie sprzedawać na pewno auta.
Trochę miałem jakieś takie myśli, ale na razie zostaje.
Mhm. To dobrze, to całe szczęście. Przejdźmy do środka. Czekaj, ja się tu właduję od razu. I powiedz mi, co się zmieniło tu względem serii?
Względem serii, no to na pewno kierownica, karbonowy daszek na zegary razem z zegarami, temperatura oleju, doładowanie i woltomierz.
Kierownica RRS. Ja Cię wymęczyłem, ale teraz wymęczą Cię widzowie. Na Instagramie jak zawsze mogliście zadawać pytania, które zaraz zadamy Filipowi. Ja już tam podejrzałem. Kilka jest głupich jak zawsze. Te są najlepsze.
Jak zawsze.
Jak zawsze. To lecimy z pierwszym pytaniem. Ile razy był robiony remont silnika?
Remont przeze mnie był robiony raz.
Drugie pytanie. Ostatnio przy Subaru nie pykło, więc jak wygląda spalanie likwidów na 100 km przy agresywnej jeździe? Tak brzmi pytanie.
Przy agresywnej jeździe. Nie wiem, jak to interpretować. Jeśli chodzi o spalanie,
To chyba jest związane z tymi memami, że tam wiesz, Subararze w Ameryce, wapowanie i tak dalej.
likwidu nie pobiera.
<laughs> Likwid nie pobiera. Dobra, lecimy do następnego pytania. Czy remont silnika to normalna czynność? Tu ktoś pyta ponownie.
Jak najbardziej tak.
Ile pali oleju?
Nie wiem, bo jest wyremontowany.
Czyli nie spala oleju.
Nie spala oleju.
Czy opłaca się bardziej Subaru czy Lancera piątkę?
Nie mam pojęcia, bo nie mam STI i nie mam Lancera.
Czyli przechodzimy do kolejnego pytania. Jak tam uszczelka pod głowicą?
Jeszcze jest.
Czemu niebieski?
Tylko niebieski.
Ale taki chciałeś faktycznie? Czy taki się pojawił?
Chciałem dokładnie niebieskiego bagaja, no i mam.
Mhm. Dwa największe mankamenty w Subaru, jakbyś miał wymienić.
No to na pewno jak to japoński samochód, blacharka, dokładnie, którą już wygoniłem.
Rdzewieje.
Drugi myślę, że hamulec, który też tu zmieniłem, który seryjny sobie nie daje rady.
No tak, no ten sześciotłok, no to tutaj jest nadwyrost, nie?
No jest czym hamować.
Czy wymieniałeś już świece zapłonowe i czy po intensywnej zimie musisz wymienić półosie?
Nie, bo aktualnie nie jeżdżę tym samochodem w zimie.
A jeździłeś?
Jeździłem przed blacharką, tak.
Okej, czyli jeszcze jak nie było szkoda, nie?
Jak nie było szkoda, to jeździłem, gdzieś tam Zakopane było jeżdżone.
Masz jakieś nagrania?
Poszukam, może coś znajdę, no.
Dobra, wyślesz, my wstawimy. Zobaczycie. I ostatnie pytanie. Ile pali?
Między 15 a 20 litrów, mniej mi się niestety nie udało.
No to mega gigantyczne spalanie, bym powiedział.
Troszkę dużo, tak.
Więc tym wysokim spalaniem kończymy dzisiejszy odcinek. Ja Tobie, Filip, bardzo dziękuję, że mogłeś nam pokazać swoje Subaru.
Dzięki.
A my widzimy się już w kolejnym odcinku. Dzięki Wam, że zostaliście do końca. Siema!